Państwa, że u Was nie jest źle na tle Polski. Wcale tak i na tle Pomorza. Wcale nie jest źle. Tamten pierwszy wykres, który Wojtek pokazywał, pokazuje, że czy jest dowodem na to, że nie jest tak źle. Jest sporo problemów, ale na pewno nie jesteście Państwo jakąś pustynią, gdzie kapitał społeczny jest bardzo niski. Natomiast to jest skomplikowane, jak Państwo widzicie, zjawisko i ten charakter sieci współpracy między ludźmi jest skomplikowany. Często okazuje się, że pozorni wrogowie demokracji lokalnej w rzeczywistości są jedynymi jej instytucjami. Władza, samorząd, trzeci sektor są traktowani jako jedna struktura. To jest problem tutaj. Problem polega na tym, proszę Państwa, że nie powinny być utożsamiane. Jest niebywale trudne pole do budowania kapitału społecznego u Państwa ze względu na te cechy, które wymieniłem. Oddolna animacja od wewnątrz przyniesie efekty tylko z pomocą tak naprawdę jednak mimo wszystko kogoś z zewnątrz, ale o tym za chwilę jeszcze w podsumowaniu powiemy. Wojtek, oddam Ci głos.
Czyli tak jak mówiliśmy, stosunkowo silne więzi ze społecznością, one mają charakter indywidualny, bardzo silna tożsamość, która okazuje się jednak, że nie przekłada się na działania zbiorowe, może przekłada się na chęć do działań, natomiast cały czas mamy do czynienia z tą nieumiejętnością podtrzymywania tych działań zbiorowym. Pewnym potencjałem są działania nieformalne i to tutaj niezależnie od regionów, które badamy, tak to zawsze, szczególnie na obszarach wiejskich, ten potencjał działania z pewnością, tak, to festyny, nie festyny, tego typu rzeczy można próbować wykorzystać. Badani preferują kontakty rodzinne, ich sieci relacji są stosunkowo ograniczone, tylko znowu to jest charakter polskiego kapitału społecznego, a nie tylko tego obszaru. Ale żeby nie cały czas Państwa nie straszyć, jakieś marsowe miny na sali, jak zaczęliśmy się zastanawiać z Wojtkiem, co można z tym zrobić, tak? Czy jak tutaj, jak sobie z tym specyficzną konfiguracją tego kapitału społecznego poradzić. I dla nas, czy to, co sobie wyobrażamy, to, co jest najważniejsze, to są cały czas małe projekty. Jeżeli mamy problem z rozpoznawalnością i zaufaniem do organizacji pozarządowych, jeżeli na początku musimy bazować na kontaktach bezpośrednich, no to animator. Tak? Osoba, która będzie pracować z tą społecznością lokalną, która będzie rozpoznawana przez tą społeczność lokalną, która przeskoczy z tej kategorii generalny inny, tak, uogólniony inny, do kategorii swoja, mój. My go znamy, on tutaj przyjeżdża. Należy zacząć od działań nieformalnych, bo przy działaniach formalnych, przy takich dużych działaniach będzie cały czas będzie się pojawiało to takie zawieszenie, no co oni co tam robią, tak, czyje to są pieniądze, Znowu jakaś duża organizacja, czy znowu samorząd, który tutaj wchodzi, a tak naprawdę nic to nie zmieni. Warto w tym celu zidentyfikować lokalnych, nieformalnych liderów. Czyli trzeba spróbować złapać ciekawe osoby z tych społeczności. W Polsce trzeci sektor cały czas opiera się na charyzmatycznych liderach. Tak? Czyli trzeba poszukać takie osoby, które są w tych społecznościach, pochodzą z tych społeczności i te społeczności są w stanie wyciągnąć. To jest oczywiście bardzo trudne i kluczowe są relacje osobiste twarzą w twarz. To tego pracując nie można o tym zapominać. To jest trudne, szczególnie biorąc pod uwagę ilość biurokracji, która jest związana z projektami unijnymi, z liderem ich, czy z różnymi działaniami. Natomiast tutaj kontakty face to face przede wszystkim z twarzą w twarz i bezpośrednie relacje. To, co jest dla nas istotne, to, co jest trudne, to jest trochę niepokojące, bo tak jak patrzyłem na te dane dotyczące młodzieży, które tutaj w tych świetnych fotoprognozach były robione, to mam wrażenie, że musicie Państwo wytworzyć taką świadomość zależności losów i kariery jednostek od sytuacji danej społeczności, bo to w tej chwili jest troszeczkę oderwane. To znaczy ta społeczność idzie swoją drogą, a moja kariera indywidualna idzie swoją drogą. Jak będzie źle, to wyjadę do Trójmiasta albo pojadę do Niemiec, czy na wyspy, tak? Więc super byłoby, gdyby udało się spiąć, szczególnie u osób młodszych, taką wizję, no tak jak mamy świetne młode sołtyski, tak? Można w tych społecznościach lokalnych coś zrobić, można tutaj pracować, można pomyśleć nad działaniem. Tak długo jak tego się nie uda, to ta walka z wykluczeniem będzie trudna, bo te trajektorie indywidualne radzenia sobie z tym wykluczeniem będą, ci ludzie będą uciekać po prostu z tych społeczności.